Serdecznie witam Państwa na trzecim spotkaniu na żywo w ramach naszego projektu Razem na czas – lokalna sieć szybkiego reagowania, realizowanego przez Fundację Dobrych Zmian, której jestem prezesem. Sam projekt sfinansowany jest z Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach programu Moc Małych Społeczności. Nasze dzisiejsze trzecie spotkanie poświęcone jest temu, co dalej. Co dalej z naszymi konsultacjami, wynikami, jak one przełożą się na konkretne działania w naszej gminie Tarnogród. No, zacznę od tego, że zebrane opinie pokazują, że jest ogromna gotowość do współpracy, do współpracy między samymi mieszkańcami, e, mieszkańców z organizacjami pozarządowymi i też z wszystkimi instytucjami lokalnymi. E, Wynika to z troski o jakby bezpieczeństwo, e, z troski o wspólnotę. Jest to dla nas dowód, że Tarnogród rzeczywiście jest to miejsce, gdzie ludzie chcą reagować, reagują i działają z sercem i solidarnością. Przygotowałem sobie kilka takich pytań i odpowiedzi, które też do mnie napływały w międzyczasie. To mi się wydaje pokaże nam, jakie są nasze rekomendacje, jakie są nasze plany, działania, co dalej z tą wiedzą, którą żeśmy zebrali. I teraz tak, po pierwsze, najważniejsze rekomendacje, które jakby wynikają z samych konsultacji. No to uruchomienie lokalnego systemu es em esowego, opracowanie dwa poradnika mieszkańca, organizowanie szkoleń i lepsze doposażenie instytucji szybkiego reagowania, takich jak na przykład O S P. To te cztery filary jakby są najważniejsze w pierwszej kolejności, o które trzeba zadbać. Później, jakie dalsze kroki planuje sama Fundacja Dobrych Zmian, a więc my przede wszystkim stawiamy na warsztaty, spotkania, działania edukacyjne, stworzenie sieci wolontariuszy, przede wszystkim tych spontanicznych yy, lub po prostu osób gotowych yy, pomóc w razie sytuacji nagłych. Yy, kolejna rzecz, jak mieszkańcy mogą się w to włączyć, bo też takie pytania dostawałem. No każdy może dołączyć poprzez właśnie udział w szkoleniach, yy, przez wolontariat, przez działania informacyjne lub po prostu przekazując tą wiedzę sąsiadom. Siła małych społeczności tkwi właśnie we wzajemnej pomocy, komunikacji, spotykaniu się i tak dalej, i tak dalej. Dlatego na zakończenie chciałem podziękować wszystkim tych, którzy śledzili nasze, nasze spotkania, nasze, nasz projekt, wzięli udział w ankietach. Myślę, że Razem na czas nasz projekt pokazał, że Tarnogród to społeczność gotowa działać razem, szybko i skutecznie. I mam nadzieję, że to jest taki początek długofalowej współpracy, ponieważ działamy dopiero e, rok czasu, a już naprawdę się dużo udało e, zrobić. Dziękuję Państwu i tak jak poprzednie live, ten też będzie wrzucony na YouTube, ponieważ Facebook niestety <laughs> usuwa skutecznie i szybko te, te live, a chcemy, żeby ten cały materiał był do wykorzystania również przez inne organizacje, przez inne instytucje w innych regionach i był takim też materiałem poglądowym, informacyjnym, dowodowym, takim, który pokazuje, że rzeczywiście to, co żeśmy robili, ma sens i, i, i jakby wypływa z doświadczenia, wiedzy mieszkańców. Dziękuję bardzo.